Jest aktualnie tutaj kropelka.
Gdzieś się pojawiła jakiegoś.
O czym jest ta książka?
O Lublinie lat 30., Lublinie kryzysu, kontrastów i handlu kobietami. Komisarz Maciejewski, który w pierwszej książce zajmował się rozgryzaniem bardzo kryminogennego trójkąta władza, biznes i do tego wszystkiego media, tym razem pracując w biednej żydowskiej dzielnicy zauważa znikające dziewczyny. I od tego dochodzimy do bardzo ponurej afery.
Ja bym chciał wiedzieć, gdzie pije komisarz Maciejewski. Mój przełożony w końcu to trzeba dobrze wiedzieć, gdzie pije komisarz Maciejewski.
Aha, to inna rozmowa. Z Zakrzewskim, tym komunistą.
Aha, z tym pije.
W Wykwintnej widziałem.
W Wykwintnej. I z kim on się spotyka, chciałem też się wiedzieć. To byłoby dobrze wiedzieć, gdzie się spotykają.
Taka jedna pielęgniarka z kasy chorych, Róża, nie pamiętam nazwiska, no ale mogę się dowiedzieć.
Aha.
Lata 30., w ogóle cały okres przedwojenny, to był wspaniały moment w historii Lublina. Miasto dopiero teraz po 2000 roku odzyskuje tę temperaturę zabawy, ruchu, tłoku i zdarzeń. Wcześniej Lublin był przecież smutny. Komisariat przedwojennej policji, w ogóle wszystkie komisariaty przedwojennej policji były w zupełnie innych miejscach niż komisariaty obecne. Co prawda nie w hotelu Europa, ale komisariat pierwszy główny i Wydział Śledczy mieścił się tuż za rogiem w pałacu, w którym obecnie mieści się Wydział Prawa KUL.
Znowu towarzyszu mówicie o czymś, o czym nie macie pojęcia.
To akurat, że napisałem kryminał, z czego się zresztą bardzo cieszę, to była niejako rzecz wtórna, bo bardzo chciałem to już od wielu lat. Chodziło mi po głowie, żeby napisać coś historycznego dziejącego się w Lublinie w latach 30. A to, że to ma być kryminał, to jakby domyśliłem dopiero później.
Przygotujcie mi na LSM grupę, pojedziemy na przeszukanie, bo tu coś gościu kręci. Proszę pana, krawacik zostanie u nas za depozycie oczywiście. Widzę, że pan macie, co macie jeszcze takiego ciekawego? Pokażcie no.
No, sznurówki, paseczek.
O, zegareczek. Też zostanie w depozycie. Proszę wstać.
Do aresztu.
Areszt jest taki jak pan pełny, tam chyba też jest literatów, jest dużo literatów. Literatki też są jakieś małe literatki. Idziemy, proszę uprzejmie, zapraszam bardzo. Po literatki.
Niech żyje wolność!